No to pracownik nie będzie po prostu efektywny. I wydaje mi się, że empatia jest bardzo potrzebna, ale ciężko jest przejść ze stanu obecnego do właśnie stanu, kiedy mogę pokazywać się, jakim jestem empatycznym liderem i po prostu skupić się rzeczywiście na tej robocie przywódczej, a nie będąc takim super ekspertem, który wie wszystko najlepiej.
Kamil, ja będę miała do Ciebie pytanie, dlatego że często spotykam się w rozmowach z przywódcami z takim właśnie podejściem, że nie powinno się pokazywać emocji w miejscu pracy. To jest taki mit, który nadal jednak pokutuje w polskim biznesie i nie tylko. Czy mogę Cię zapytać, jak potoczyły się losy tej transformacji w przypadku tego lidera?
Znaczy, ten lider został liderem tej transformacji, dlatego że to była historia sprzed lat 15 w tej chwili, także już dosyć dawno. Cała firma przede wszystkim od tego momentu przeszła bardzo dużą, bardzo dużą drogę. No, w którymś momencie ta korporacja zorientowała się, że no właściwie mamy te same narzędzia, co inne firmy. Z grubsza mamy taką samą strategię, no bo jakby energetyka jest taką branżą, w którą no, oczywiście są tam jakieś smaczki, ale kierunkowo wiadomo, zielona energetyka to była taka pieśń przyszłości tam parę czy paręnaście lat temu w Niemczech. W związku z tym kierunki były jasne i mimo wszystko, mimo tego, że tak dużo rzeczy wiedzieliśmy i jakby były jasne, to tak wiele rzeczy było niejasnych, czyli jak to zrobić, dlaczego mimo jakby tylu podobieństw jedne firmy osiągają lepsze wyniki niż inne. No i w którymś momencie jakby zorientowaliśmy się, że krytycznie ważny jest ten czynnik, jak robimy rzeczy. Można to nazwać też kulturą firmy, ale kultura, która wtedy panowała w tej korporacji, absolutnie była zaprzeczeniem no właśnie, patrzenia na emocje, patrzenia na dobre ułożenie zespołów, patrzenia na to, co robią klienci i czego od nas wymagają. No i to koniec końców powodowało, że część finansowa, część operacyjna nie domagała w porównaniu do konkurentów. Dlatego bardzo mocno w transformacji postawiliśmy na to, żeby słuchać pracowników, żeby nasi liderzy byli naprawdę dobrymi liderami, którzy wiedzą, co się dzieje w ich zespołach, co kogo motywuje, w jakich obszarach ludzie chcą się rozwijać, umożliwiali ten rozwój, tak? A jednocześnie patrzyli na to, czego chcą klienci, zbierali ten feedback, pracowali nad tym, żeby nasza oferta jakby odpowiadała rzeczywiście tym aspektom. Więc ja bym powiedział, że te losy tego lidera, usłyszał to, potoczyły się bardzo dobrze, no bo on później był jakby tym takim przykładem, można powiedzieć, który starał się żyć według jakby tego stanu, do którego się transformowaliśmy. Natomiast nie wiem, jak się potoczyły losy tego lidera, który był autorem tych słów.
Nie wiem.
Dziękuję Ci bardzo i bardzo się cieszę, że nawiązałeś do kultury organizacyjnej, bo tego w sumie dotyczy kolejne pytanie, ponieważ w przywództwie wyższego stopnia, które określane jest jako przywództwo służebne albo przywództwo 5.0, bardzo ważnym elementem są wartości. I chciałabym się zapytać, jakie są Wasze wartości i jakie manifestujecie w ramach klubu aktywnych i zarządzaniu tym klubem.
I tu by się przydał Marcin.
Powiedziała Kasia. Moi drodzy, nie mamy ich zbudowanych. Myślę, że w tej chwili jesteśmy w fazie tak szybkiego wzrostu, że zatrzymywanie się na tym etapie i budowanie tych wartości, które zaraz mogą nam się zmienić, bo się zmieniają, by było szkodliwe dla organizacji i jej wzrostu. Z drugiej strony też mam taką perspektywę, że każdy z nas ma tak głęboko wartości zakorzenione w nas samych i my spójni jesteśmy w tym wszystkim, że budowanie jeszcze w tej fazie wartości całej organizacji no, nie jest potrzebne. Więc myślę, że czynienie dobro dla każdego z nas jest gdzieś bliskie. Jakbyśmy pewnie mieli teraz zrobić sobie warsztaty, to w 15 minut byśmy te wartości wymienili.
Właśnie pomyślałam o Marcinie, bo Marcin jest coachem i też Scrum Masterem i prowadzi warsztaty z managementu 5.0.
Tak.
Że mamy go <laughs> in-house. <laughs> To trzeba to zrobić.
A Kasiu, jakie dla Ciebie są wartości ważne?
W klubie aktywnych transparentność, mówienie wprost, co się dzieje i dlaczego. Dobry podział pracy, czyli każdy z nas też ufa tej drugiej stronie, że to, co robi w swojej roli, jest najlepiej, jak potrafi. I przez to nie wchodzimy sobie, że tak powiem, w paradę i każdy się skupia na swoim. Chyba te dwie najważniejsze właśnie, zaufanie i transparentność.
Kamil, czy chcesz coś dodać?
Znaczy, postaram się krótką jedną rzecz. Ja myślę, że rzeczywiście nie porozmawialiśmy sobie o tych wartościach. Nie mamy teraz, słyszycie, nie jesteśmy w stanie powiedzieć bach, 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 to są takie wartości. Natomiast myślę, że trochę w pewnym sensie rozumiemy się bez słów, tak? Bo to są te rzeczy, które Kasia wypowiedziała i nam się po prostu, myślę, ze sobą bardzo dobrze współpracuje. Razem podejmujemy decyzje, mamy taki duży konsensus i przez to ta praca sprawia przyjemność. Także takie coś bym dodał.
Bardzo dziękuję. Drodzy słuchacze, w drugim już odcinku, gdzie spotkaliśmy się z inicjatorami, twórcami Klubu Aktywnych.pl, rozmawialiśmy ponownie o przywództwie, rozmawialiśmy o wartościach i innych aspektach związanych z przywództwem wyższego stopnia. Ale to nie koniec jeszcze naszej wspólnej drogi, dlatego że przed nami jeszcze jeden odcinek, w którym zaprosimy naszych gości do rozmowy na temat szans i zagrożeń przywództwa wyższego stopnia w Polsce. Zapraszamy.
Zapraszamy, dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Zapraszamy do trzeciego odcinka.